I to nie jest tak, że jak ktoś drugi, trzeci, czwarty, piąty raz z imienia i nazwiska atakuje klub w jakikolwiek inny sposób, że można oczekiwać, że nie będzie reakcji z tej strony.
E, Ostatnio dość mocno wzbudziłeś zainteresowanie, jak zresztą zawsze, ale ostatnio dość mocno odbiło się szerokim echem, jak napisałeś, że jedna decyzja twoja i klub będzie w piątej lidze. E, Po co ci te przepychanki internetowe?
One są, one są bardzo istotnym elementem inżynierii społecznej, by edukować społeczeństwo raz na jakiś czas. Myślę, że każdemu raz na, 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 na sześć miesięcy i na wiele różnych akcji, które robią, robimy, przyda się czasami taki, taki gong z różnych względów. Przede wszystkim, że ogólnie społeczność internetowa musi walczyć z hejtem i takim powtarzającym się hejtem. Druga sprawa, autentyczność w naszym przekazie powinna być zawsze priorytetem. I to nie jest tak, że jak ktoś drugi, trzeci, czwarty, piąty raz z imienia i nazwiska atakuje klub w jakikolwiek inny sposób, że można oczekiwać, że nie będzie reakcji z tej strony. Jakby abstrahując oczywiście od, od pięknego języka, którym polski język jest i trzeba wykorzystywać wszystkie możliwe e, słowa, które nim panują. Natomiast ja, ja osobiście uważam, że często ważne jest, żeby zwrócić uwagę na to, że jakby pewne rzeczy i formy e, budowania takiego napięcia, takiego, e, takiego złego flow jest, są, są złe i czasami po prostu trzeba zrobić taki, e, taki mocniejszy statement i, i, i trudno jakby z tym trzeba się, z tym trzeba się po prostu pogodzić. Robi to w dzisiejszych czasach i Trump, i Musk, i inni. Ci, którzy faktycznie chcą być autentyczni, a nie tak naprawdę strzeżeni przez działy P R-owe czy, czy rzeczników prasowych.
A jak ty się w tym odnajdujesz? Bo nie każdy sobie daje radę z takim właśnie hejtem i z nim się mierzy.
No myślę, że już niewielu prezesów zostało na Twitterze, czy na X, czy na social mediach, między innymi z tego powodu.
No właśnie, coraz mniej ludzi.
Natomiast no, mi się jeszcze chwilę nie znudzi, więc spokojnie.
A w jaki sposób te przepychanki... <laughs> W jaki... Tak co, co pół roku mniej więcej.
Mam jeszcze dużo siły w sobie.
A w jaki sposób te przepychanki mogą pomóc klubowi? Czy to bardziej jest takie oczyszczenie jakby dla ciebie?
Nie, ja myślę, że ci ludzie, którzy mnie już znają, albo to, co ja chcę robić i wiedzą mniej więcej, jak ja to buduję, jakby myślę, że mają swój filtr na te rzeczy, natomiast dużo bardziej byliby zdziwieni, abym ja takich rzeczy raz na jakiś czas nie odpalił. No myślę, że to jest, to jest inna sprawa. Natomiast e, ja myślę, że to nie ma żadnego wpływu. Myślę, że dla nas ważne jest dzisiaj, żeby klub miał długoterminową wizję i się po prostu trzymał w tych takich korowych, fundamentalnych wartościach, jak wspieranie sekcji, które są dla nas sekcjami społecznymi, nie przynoszą nam przychodu, ale są czymś, co ten klub musi, czym klub musi emanować w postaci wartości i to jest najbardziej istotna dla mnie rzecz, a wszystko inne, co, co dzieje się obok klubu, no to jest jakiś performance, tak jak idziecie do teatru, no to jest jakiś performance, jak idziecie do Luwru, też jakiś jest performance i też się nie możecie zgadzać czasami z tymi dziełami sztuki, ale one istnieją i ta forma ekspresji jest taka, a nie inna.